Siema. Pewnie się tutaj mnie nie spodziewaliście, ale witam was po dość długiej przerwie, bo prawie dwa miesiące, nawet chyba ponad dwa miesiące. Nie było filmików, byłem dość chory i poza tym no nie miałem weny do nagrywania, ale teraz się to wszystko zmieni. Będę nagrywał, mam nadzieję, filmiki co dwa tygodnie, recenzje głównie, ale też myślę, że zaczniemy nową serię, która się właśnie dzisiaj pojawi. Motyka Vlog. Po prostu będę kręcił, co się dzieje każdego dnia mojego. Pewnie się dziwicie, dlaczego akurat taka figurka została wybrana na początek. To jest moja pierwsza figurka, jaką posiadam. Znaczy, może nie to, że pierwsza, ale pierwsza, ale pierwsza, którą do tej pory mam, bo miałem zestaw Kruszałka Skał i pierwszą moją figurką wtedy był Cole z Jungle. No, ale tutaj to jest Jay z zestawu Smok Jaya, którego do tej pory mam, ale dość po dużych przejściach. No, ale zacznijmy motyka vloga.
W kolejnej części Motyka Vloga idziemy odebrać paczkę, zapisałem sobie numer. Eee, już podchodzę praktycznie pod paczkomat. Zaraz wam pokażę, co w niej jest. Mam nadzieję, że cokolwiek słychać, już jestem pod paczkomatem, ale tam jeszcze nikt nie podchodzi, bo coś tam jest, a nie chcę, żeby ktoś widział, jak nagrywam normalnie, jak paczkę po prostu odbieram. Dobra, paczka odebrana. Nie pokazuję kodu, żeby nikt nie wiedział moich danych. No. W domu unboxing. Na takim trochę innym ujęciu, bo mam teraz syf na stoliku do recenzji. Na tle zestawu, który sobie teraz składam. W ogóle polecam wam to, to jest mega dobre. No, otworzymy tą paczkę. W teorii powinnie, powinno w niej być y, trzy figurki i parę akcesoriów, których mi brakuje z pierwszego sezonu, ale zobaczymy, co będzie. Otworzę już sam. Dobra. Paczka otworzona. Zawinięte w papier to, to w pierwszej jest o, Samurai X, nie ja. No i trzy berła, maska czerwona i dwa miecze. Dalej Kol Z X, brakowało mi. A w tym ostatnim Kai Z X, którego też mi brakowało. No i super.
Pierwszy zestaw, a mianowicie traktor z serii Lego Technic. Nie będę go otwierał, idzie on bezpośrednio na inwestycje. Kupiłem go za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli dość mało. Była w Biedronce przecena, dobra dość. I po prostu normalnie on kosztuje na promoklockach nawet sto trzydzieści złotych.
A ja go kupiłem za dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że... Znaczy na, na pewno go nie będę odbierał. Yy, otwierał. Yy, ale myślę, że może mi się trochę zwróci, zwrócić po tych paru latach. Dalej idąc, jest Star Wars. Kupiłem dwa takie zestawy. O, to jest bodajże najwyższy porządek i numer katalogowy siedem pięć jeden trzy dwa chyba. Kupiłem dwie sztuki. O, na górze mam drugą, na szafce. Eee, oczywiście jedną zrecenzuję, bo po co dwie recenzować, przecież to, to, to jest to samo. Zestaw bardzo fajny, ludziki oddają. Budowla też mega fajna, a był dość niedrogi. I jeszcze jeden zestaw ze Star Wars. Yy, czołg opancerzony. Yy, zestaw siedem pięć dwa osiem trzy. Figurki bardzo ładne. Klon, mój pierwszy. O, ostro się zepsuła. Ahsoka i dwa roboty. Odlewy w sumie droidów. No i też bardzo ładny czołg. Ponoć teraz ma wyjść nowy czołg. I też go będę planował kupić, bo figurki naprawdę bardzo ładne. Fioletowy klon w ogóle. Robi to wrażenie. Yy, I zostało największa, została największa seria, czyli oczywiście Ninjago, moja ukochana seria z dzieciństwa. Yy, I idąc tak jakby rocznikowo, to yy, sezon piąty. Znaczy no, początku, na początku też są figurki, które mi przyszły w paczce, która była wcześniej. Ale z sezonu piątego przyszedł mi motor. Yy, Motor Cola, bardzo fajny zestaw. Już go zbudowałem, możecie czekać na recenzję też niedługo. Napiszcie mi w komentarzu, czego chcecie pierw, pierw recenzję. Możliwe jest wszystko to, co mam teraz pokazane na filmiku, plus jeszcze yy, dziewięć cztery cztery dziewięć, bo figurki mi do niego przyszły i już mam całego pełnego. No, bardzo fajny zestaw. Figurki też dość spoko. I motor dość fajny, ale wydaje mi się, że lepszy jest ten z jedenastego sezonu Motor Cola. Dalej mam starcie Tytanów Mech, o nie wiem, nawet się nie mieści w kadrze. Też świetny zestaw, ale powiem wam, zawiodłem się trochę. Jak zbudowałem, w ogóle ja bardzo nie lubię budować robotów. Dla mnie to jest taka męczarnia straszna. Bo często to, to co trzeba zbudować, to się po prostu powtarza. No, a tutaj mamy aż dwa roboty, z czego ten Zejna to jest naprawdę... Zawiodłem się na nim. Ten dwu-, duży robot, czteroręczny, tej całej, nie wiem, ona nasza chyba miała Basza? Tak, ba-, Bansza. Yy, powiem, jest bardzo fajny. Cztery ręce. No pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Też tutaj kawałek otoczenia widać. Tutaj jakiś Samurai X czy Ni. No, tutaj też fajny zestaw. Jesz-, jeszcze z tego sezonu czekam na Ronina Rexa, ale to nie wiadomo, co z tym będzie, bo sprzedawca, z którego miałem, od którego miałem kupić coś tam, nie wiem, Dalej jest o taki mały polybag. Złożyłem go sobie. Bardzo fajny. Yy, no, konstrukcja też mega fajna. Jak myślę, że kiedyś, mam nadzieję, że będę miał, jeszcze uda mi się kupić chociaż używaną, yy, jak to się nazywa ten statek? Twierdzę Nieszczęścia. To fajny będzie tam jako taki mniejszy statek, bo tam już chyba nawet jest jeden mniejszy. Plus mam jeszcze ze Smoka Jaya z szóstego sezonu. Nawet i ze Święta Umarłych coś się znajdzie. Mianowicie taki zestaw, najmniejszy z tego, no z tego jakby, nie wiem jak to nazwać, odcinka Ninjago, specjalnego odcinka w sumie. Ale bardzo, bardzo fajny zestaw, powiem. Myślałem nad tym albo nad y, tym, yy, Pogromcą Skał, ale niestety Pogromcy Skał nie było. Dlatego zdecydowałem się na to. Z tego też odcinka specjalnego, ale w sumie bardziej mi to podchodzi pod yy, sezon szósty, o może skrzydła zegna. Jest yy, zielony smok Energy. Yy, dość duży smok. Mam też oczywiście do niego tą katapultę i wieżyczkę, ale po prostu nie pokazuję teraz. Figurki też mam wszystkie. No i ten smok też bardzo fajny, bardzo mi się tutaj podoba, tak pod recenzję to w sumie podchodzi, ale strasznie mi się podoba to wykorzystanie tych jadeitowych ostrzy. Naprawdę. I smok też bardzo, bardzo duży. O, wywalił się. No ze stabilnością trochę słabo, ale naprawdę smok, smok ładny. I tutaj też mega fajny kolejny zestaw z jedenastego sezonu. Ognisty Kieł. Pewnie mało z was się spodziewało, że będę miał taki zestaw. Bo naprawdę, nie oszukujmy się, no kto by go nie chciał mieć. Bo naprawdę Asfira robi tutaj robotę. Mianowicie wymieniłem się z pewnym chłopakiem z mojego miasta. On jest ode mnie rok starszy. Dałem mu zestaw z Marvela Infinity Saga. Taki robot. siedem sześć sto dziewięćdziesiąt wydaje mi się, ale jeśli podałem numer kompletnie innego zestawu, to przepraszam. To był taki robot, gdzie był Iron Man. Chyba z pierwszej części Iron Mana. Chyba tak, tak. Raczej tak. Ale no, zestaw, który dostałem, naprawdę bardzo ładny. Też tutaj ta, nie wiem co to, błona bym to nazwał, ale nie jestem pewny, bo błony to chyba mają smoki w skrzydłach, a tutaj to jest taki od grzechotnika mi to bardzo podchodzi. Ale zestaw ogółem bardzo ładny. Dalej w kolejności jest y, dziesięciolecie, dziesięciolecie Ninjago. Zestaw siedem jeden siedem trzy pięć. To jest y, remake Turnieju Żywiołów, który bardzo mi się podoba tamten, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o figurki, ten lepszy, bo tam mieliśmy Karloffa z takich lepszych i Yy, całego tego szybkiego, nie wiem jak on miał się nazywa. A tutaj mamy Jacoba, Bolobo i Gravisa. Więc no, a tutaj też fajne smaczki, na przykład w tym yy, całym wazonie mamy ostrze jadeitowe, które było też, pamiętacie, w pewnym odcinku czwartego sezonu. W ogóle u mnie czwarty sezon to jest no, na drugim miejscu. Na pierwszym mam piąty. Pi- piąty sezon u mnie jest najlepszy. Na drugim miejscu mam sezon czwarty, a na trzecim sezon dziesiąty. W ogóle sezon dziesiąty też mega jest świetny. No i teraz sezon szesnasty, tfu, czternasty. Czekam na sezon szesnasty ogółem z niecierpliwieniem. Mam tutaj śmigacz Lloyda, znaczy yy, Chopper Lloyda. Bardzo fajny zestaw, mamy figurkę Ni Lloyda, który jest przepiękną figurką w tym sezonie. No i też ogółem dość spoko sam w sobie Chopper. Z tego sezonu też zestaw yy, siedem jeden siedem cztery osiem. To jest morska bitwa katamaranów. Też mi się bardzo podoba. Wymieniłem się w ogóle za te wszystkie trzy, cztery zestawy. Czyli turniej żywiołów, ognisty kieł, ten właśnie zestaw i Chopper Lloyda. Wymieniłem się właśnie z tym samym typem, który jest ode mnie rok starszy. I dałem mu zestawy nowe z Minecrafta. Trzy, dwa. Taki jeden postrach dżungli, czyli to jest dwa jeden jeden siedem sześć i dwa jeden jeden sześć pięć plus y, właśnie ten zestaw z Marvela Infinity Saga i y, zestaw z Lego City, furgonetka na safari, nie pamiętam numeru. I zdobyłem takie cztery zestawy, które właśnie widzieliście. Z tego zestawu też jestem super dumny. I z tego właśnie sezonu brakuje mi jednego ostatniego zestawu, który bardzo będę chciał mieć. Mianowicie ten taki smok dżunglowy. Chyba on się jakoś tam na Z się nazywał, ale nie pamiętam jak. I jak się uda mi uzbierać, to wiecie. Na wszystko czekajcie na recenzję, na każdego zestawu, który pokazałem dzisiaj. No. O, jeszcze na tym tle, niestety zapomniałem, mam jeszcze taki jeden polybag. Też fajny, nieotwarty, ale go na razie chyba nie będę otwierał, bo no po prostu zostawię go sobie na później. Kiedyś go sobie otworzę. Dobra, na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Dodałem Wam też komentarze, możecie komentować. No, dobra, żegnam. Pa.